Najwięcej głosów było na Hebe, także dzisiaj malujemy się w Hebe testerami. Mamy dość spory wybór, zobaczcie. Kosmetyków, jest z czego wybierać. Weźmiemy sobie bazę nawilżającą z Gosha. Czujecie stres, bo ja dzisiaj wyjątkowo naprawdę trochę czuję. Dzisiaj potrzebuję mocniejszego krycia, więc do tego wybierzemy Inglota i taki podkład. Tutaj jest zdecydowanie więcej obsługi chodzącej niż w Rossmannie. Krycie naprawdę spoko. Widzę jakiś ciekawy korektor z Revlona, zaraz dobiorę sobie odcień. Za ciężki chyba pod oczy. Pokrył? Pokrył. Weźmiemy sobie puder pod oczy z Paese. Znaczy pod oczy, w ogóle na twarz, ale widzę, że on jest coś taki dość różowy. Czy to nie będzie ten? Może będzie git.